Siemanko moi drodzy, dzisiaj sobie porozmawiamy o pajączku, który występuje tylko i wyłącznie na wyspach Sokotra. Także jest to dla nich endemit. Oczywiście mowa o Monocentropus balfouri. Lecimy! I tutaj chciałbym podziękować wszystkim moim wspierającym za to, że jesteście, za to, że pomagacie mi tworzyć ten kanał, rozwijać się, bo to dzięki Wam tak naprawdę, Wam wspierającym i Wam widzom ten kanał powstaje i mam chęć tworzyć dalej. Chciałbym, moi drodzy, zrobić dzisiaj dwie rzeczy. Po pierwsze, zrobić nowy wystrój dla tej właśnie pani, która siedzi tutaj w tym terrarium. Nie podoba mi się to, że ona siedzi non-stop w tej tubie i ja jej praktycznie w ogóle nie widuję. Chyba że sobie poświecę, wiecie, latarką do środka, no to wtedy jest ok. Ale przydałoby się zrobić nowy wystrój dla tej pani, taki, wiecie, bardziej stricte pustynny, bardziej taki skamieniały, jak to na ten gatunek przystaje. A w drugiej części odcinka pokażę Wam ten pojemnik, w którym są, moi drodzy, 4 sztuki Monocentropus balfouri. Powiem Wam, jak to wygląda z mojego doświadczenia, czy warto w ogóle taką grupóweczkę mieć, czy faktycznie jest tak, że te pajączki rosną szybciej i jak w ogóle się tutaj to wszystko miewa. Także taki jest plan na dzisiejszy odcinek. Poświęcamy stricte ten odcinek Monocentropus balfouri, więc zabieramy się do roboty. Pierwszą rzeczą, którą musimy na pewno zrobić, to jest, słuchajcie, wyciągnąć tą tubę korkową. Myślę, że będziemy ją wyciągać w całości. Damy sobie ją w pojemnik póki co, no bo żeby ten pająk po prostu nie biegał, żeby pajączek po prostu nie biegał. Wtedy podmienię, słuchajcie, szybko podłoże. No i myślę, że tak to będziemy robić, bo nie chcę, żeby pająk biegał, to na pewno. A no tak jak mówię, dobrze by było mimo wszystko jej ten zbiornik tutaj zmienić. Bo no drażni mnie to, że ja po prostu tu nic nie widzę i nie może tak być. Także mamy, słuchajcie, pojemnik. Mamy pojemnik. Ja teraz wezmę gdzieś tutaj delikatnie od góry, słuchajcie, tą tubę korkową. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tu żadnych chęci do biegania. O, ta tuba w ogóle to się widzę, że się rozwala. To też, słuchajcie, trochę kiepsko. Pamiętajcie, że mamy do czynienia z silnie jadowitym pająkiem, który docelowo, słuchajcie, osiąga do 6 cm ciała. Docelowo osiąga do 6 cm ciała, więc nie jest samica mała, no i jest silnie jadowita. Też musimy o tym pamiętać. Ale jest ok. Mamy, słuchajcie, samicę w tym momencie już w pojemniku, także operacja zakończona, można by było powiedzieć, sukcesem. Potem będzie trzeba ją tylko tam z powrotem wsadzić, nie?
Ale to już może nie będzie aż takie wymagające. Wiecie, jak to jest. Teraz tak, tu jeszcze jakiś karaczan biega, także ja sobie go też spróbuję złapać. O, widzę, że idzie mi to. O, dobra, złapany. Więc ja w tym momencie opróżniam ten zbiornik z tego, co tutaj jest. Wsypujemy nową ziemię i próbujemy tworzyć. No i dobra, mamy, słuchajcie, ziemię nasypaną. Ja tutaj teraz tak, mam tutaj parę kamieni, które możemy w sumie użyć. Chciałbym na pewno też użyć, słuchajcie, tego. Tego też chciałbym użyć, zobaczymy, jak to pójdzie. No i kamienie też poukładamy. Moi drodzy, ogólnie Monocentropus balfouri jest to pająk o silnej mocy jadu, czyli najnormalniej w świecie mówiąc silnie jadowity. Samice tego gatunku osiągają około 6 cm ciała, natomiast samce około 4, także są na pewno dużo, dużo, dużo mniejsze. No ale też tak samo jadowite, więc naprawdę, słuchajcie, ostrożność w przypadku tego typu pajączków, no to na pewno jest level max, nie? Tutaj nie ma żartów, wierzcie mi, że nie ma żartów. Już pomijam to, że w ogóle trzeba, wiecie, uważać przy każdym pająku, z jakim mamy do czynienia. Tak przy pająkach typu Monocentropus balfouri tym bardziej. Nie ma co tutaj, słuchajcie, tego wyolbrzymiać, bo ugryzienie, nie daj Boże, no to będzie się kończyło źle. W związku z tym, że właśnie pająk buduje kryjówki pomiędzy korzeniami drzew i kamieniami, tutaj chciałbym mu dać parę kamyczków. Zobaczymy tylko, jak to pójdzie, bo mam parę takich kamieni, które w sumie można by było, wiecie, tutaj nawet, o, w ten sposób tak bardziej obudować tutaj te silosy, czy jakkolwiek to nazwać. Co prawda, o, kamieni mam tak nawalone, że aż całe trzy, no ale są, ok, są. Coś spróbujemy z nimi zrobić. Zobaczymy tylko, jak to wyjdzie. Mamy raz, dwa i tutaj, kurczę, nie wiem, czy to mi tak będzie pasować akurat. Tu mamy trzy. No w sumie może nie jest tak źle, słuchajcie, może włączę trochę światło. Coś to da? To coś to da. Zawsze trochę do przodu, nie? Mam jeszcze taki zielony kamień, ale to jego może nie będę dawał. Natomiast jakiś płat korka na pewno można mu dać. Mamy tutaj jeszcze taki kawałek drewna. Słuchajcie, no bardzo fajny kawałek drewna, no nie ma co kryć. Też bym go gdzieś chętnie umiejscowił, no ale chodzi właśnie o to, żeby pająk też, wiecie, no gdzieś mi się nie zakopał, gdzieś nie wylądował w miejscu, w którym po prostu nie powinien. Więc co? Więc damy sobie to. Za chwilę ten kamyk gdzieś, ten kawałek drewna gdzieś ulokujemy. No i mamy tu kawałek tuby, który on miał wcześniej. Więc nie wiem, można by było, słuchajcie, go postawić tak, albo ewentualnie Znaleźć troszeczkę inny jeszcze kawałek korka, który będzie bardziej na przykład mi tu pasował, nie? Ty też odpowiadał. I taki wydaje mi się, że mam. Taki wydaje mi się, że mam, więc jakbyśmy wzięli tego stąd, bo w sumie na co mu to? I dali na przykład tego, o, kurczę, no to by było chyba lepsze, powiem wam. Byłoby to chyba jednak lepsze, tylko też ten kawałek musi być tak umiejscowiony, o, aby on, wiecie, aby on był sztywny. Sztywny, żeby po prostu nie latał, nie? O, no i tak by było. No powiem wam, że miałoby to, mi się wydaje, takie ręce i nogi. Tutaj trochę go podkopiemy. O, tak by mi się w sumie dosyć podobało. Co ja jeszcze mogę tutaj dać? Jakiś taki mały kawałeczek korka już, tak żeby było. Tutaj to samo. No i co? Ja bym to zostawił w ten sposób. Teraz pasowałoby tutaj sypnąć, słuchajcie, jakimś detalingiem. Tak mi się coś wydaje. I może jakąś zieloną, jakiegoś coś zielonego może tu jeszcze dołożymy, bo też co nieco mam, więc może by się udało coś fajnego dobrać, żeby to, wiecie, żeby to po prostu wyglądało, nie? Żeby to po prostu wyglądało. Mam też, słuchajcie, jeszcze glinę. Mam też jeszcze glinę żółtą w sumie, więc tej żółtej gliny moglibyśmy sobie gdzieś tutaj dorzucić. Tu i tak jest biotop suchy, więc z tą gliną tu się nic nie będzie działo. O, nawet tak trochę właśnie na wszystko w sumie po trochu. Będzie zawsze troszeczkę, wiecie, zawsze troszeczkę inaczej to będzie wyglądać, a w sumie i tak ona to podejrzewam, że sobie to przekopie wedle swojego uznania i tyle będzie z tego wizerunku, który jest teraz. Tylko tak, zanim w ogóle damy sobie podsypkę, to mam jeszcze jeden pomysł, bo tak, w tamtym rogu, za właśnie tymi kolumnami chciałbym coś położyć. I w ostatnim czasie dostałem w sumie, wiecie, taki liść palmowy w sumie od Marty. I kurczę, jakbym go tak, o, porozrywał trochę. Tak, właśnie jak to teraz zrobiłem, więc wszędzie jest teraz pełno pyłu, co mi się już nie podoba. I w sumie ten liść mógłbym tutaj, wiecie, o, tak w ten sposób tutaj jakoś ułożyć. Może by to jakoś miało ręce i nogi. O, kurczę, no nie byłoby tak chyba źle. Nie byłoby, słuchajcie, chyba tak źle. I tutaj na przykład jeszcze właśnie wtrącę jakiegoś kwiatka typu, nie wiem, mamo, coś takiego na przykład. Sztuczne, bo sztuczne, ale wiecie, zawsze to będzie mimo wszystko troszeczkę inaczej wyglądać. Tylko może troszeczkę tego kwiatka powyginam, aby on, wiecie, aby on tak bardziej opadał. No zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać, no bo nie jest wykluczone, że będziemy coś jeszcze zmieniać. Na pewno muszę, słuchajcie, tu jeszcze złożyć, bo to jest za dużo.
I tutaj w tym momencie, moi drodzy, padł mi mikrofon, więc jestem zmuszony dograć Wam dźwięk już po nagraniu filmu, co na pewno będzie wyzwaniem, dlatego że wiecie, inaczej się gada w sumie do kamery, jak się nagrywa, a inaczej się gada w tym momencie. No ale nic. Jak widzicie, dołożyłem tutaj teraz liść, w sumie jeszcze nim tam szmącę, ponieważ coś mi nie leży. Po prostu za daleko, za daleko wystaje, za bardzo wystaje. No ale nic, łamię go jeszcze dalej. No i teraz wkładam już tak, jak to powinno wyglądać. Z myślą, że oczywiście będzie mi to pasować, no bo to wiecie, jak to jest. Testujemy cały czas i no tak to wygląda. Jak widać, liść tutaj spasował, wygląda naprawdę dobrze, naprawdę fajnie, nie ma co psuć. Natomiast nie pamiętam już, co robiłem dalej, no bo jednak tak jak mówię, no nagrywa się inaczej gadając, a inaczej się dogrywa głos, więc mogę zrobić czasami jakąś przerwę, niekoniecznie muszę. W tym momencie, z tego co widzę, biorę tam jeszcze podsypkę w postaci ścinków kokosowych, które będę wysypywał tutaj na podłoże, po prostu dla urozmaicenia, nie? No pamiętajmy o tym, że tak naprawdę wygląd terrarium głównie jest dla właściciela danego zwierzaka, nie dla samego zwierzaka, bo zwierzak ma to po prostu totalnie gdzieś. Sypię właśnie ścinki kokosowe, jeszcze trochę, jeszcze trochę i chyba jeszcze trochę, albo i już nie. Być może już przestałem. Teraz pewnie sięgam po posypkę Jungle Eartha, którego też tutaj użyjemy do tego zbiornika, no bo jednak doda to na pewno uroku, takiej wyrazistości temu zbiornikowi. I no powiem Wam, że tak, Jungle Earth. Jungle Earth w tym momencie jest otwierany. O, właśnie go widzicie przed sobą, no bo czemu by nie. Także sypiemy. Trochę tu, trochę tam. Wszystko po kolei. Powiem Wam, że zbiornik naprawdę ładnie się prezentuje. Podoba mi się, jak ten zbiornik prezentuje. Myślę, że Monocentropus balfouri będzie zadowolona z tego zbiornika. A mnie też się podoba i będzie na pewno cieszył oko, gdy będzie leżał po prostu gdzieś tam na regale, nie? Zawsze, zawsze fajnie to wygląda. Tutaj pewnie teraz mówię, że przydałoby się jeszcze dołożyć jakiegoś mchu. Nie, nie mchu. Jeszcze najpierw tą taką matę kokosową, którą używam do chromek. Jest to takie źródło zaczepienia o pajęczynkę dla chromek, natomiast tutaj też bardzo fajnie się sprawdzi i też doda klimatu temu zbiornikowi. W tym momencie, o jak usilnie to rozrywam. Powiem Wam szczerze, że tak nagrywam, dogrywam w sumie ten głos, patrząc na nagranie. I zabawne to jest, bo jest to prawie w formie lektora, nie?
Ciekawe doświadczenie, jeszcze mi się tak nie zdarzyło. No ale no niestety, mikrofon padł w międzyczasie, a co za tym idzie, po prostu nie nagrało nic. Więc stąd całe zamieszanie, ale damy radę i z tym. O, tutaj teraz dziewczyna sobie krąży po pojemniku, a my przygotowujemy jej dom dalej. Oczywiście upycham, słuchajcie, tej maty kokosowej, jakiejśkolwiek zakamarki, tam gdzie się tylko da. I za chwilkę jeszcze będziemy działać, słuchajcie, dalej. Także dobrze jest. Jeszcze ostatni kawałek został. Gdzieś go tu rozsypiemy na podłoże. W ogóle bardzo fajna sprawa, słuchajcie, ta mata kokosowa. Naprawdę świetna sprawa. Zwłaszcza no głównie u chromek albo u pająków dużo pajęczynujących. Natomiast Monocentropus balfouri myślę, że też zrobi swoje w związku z tym. W tym momencie, z tego co pamiętam, to sięgałem po mech, żeby mchem też jednak tutaj troszeczkę to terrarium dostroić jeszcze, aby było nieco więcej tego zielonego. No jednak umówmy się, że zielony kolor zawsze tutaj dodaje uroku i poprawia ten wygląd, nie? Wizualnie. O, mamy kawałek mchu, to jest mech w takich płatach. Układamy go najpierw tutaj pod jednym kawałkiem drewna, tak żeby tutaj ładnie wystawał. Mamy to. Następnie weźmiemy jeszcze jakiś kawałek mchu i włożymy go gdzie indziej. Sami przyznajcie, jak tylko się pojawia coś zielonego na podłożu, to od razu jakoś tak przyjemniej to terrarium wygląda, nie? W ogóle nie chcę wam nic mówić, ale tutaj mam 15 minut dogrywania głosu, więc to jest w ogóle katastrofa. Szkoda tylko, że urządzenie nie daje w żaden sposób znać, że się mikrofon wyłącza. Bo tak to po prostu bym spauzował i odpiął mikrofon, tyle by z tego było. Tam wciskam kolejny kawałek mchu. Też tam idealnie spasował, bo akurat mech był w takiej kształcie litery L, więc fajnie tam się zmieścił. No i sami przyznajcie, no dużo lepiej to teraz wygląda. Oczywiście plan jeszcze jest wepchać mech tam między te silosy przy tej sztucznej roślince, co przed chwilką pokazywałem palcem. I właśnie to też uczyniam. Wpycham tam i wpycham i wpycham. I jak? No i widać, że jest. Widać, że jest, więc jest na pewno lepiej. No powiem Wam szczerze, że jak tak patrzę w tym momencie na to terrarium, to naprawdę mi się podoba. Nie wiem, co Wy o tym myślicie, możecie dać znać w komentarzach, czy taki domek dla pani Monocentropus balfouri będzie odpowiedni, czy też coś byście ewentualnie w nim zmienili.
Ostatnie kawałki mchu i terrarium. Wystrój w sumie w terrarium prawie gotowy. Jeszcze tutaj rzucimy tylko Jungle Earth właśnie na samą górę, aby to nabrało już takiego, wiecie, klimatu, żeby nie było widać, że jest mech tak stricte położony, jednak posypka też go troszeczkę tutaj zakamufluje i to da takiej naturalności temu wszystkiemu, nie? Także mamy, słuchajcie, kamienie, mamy kawałki korka, mamy sztuczną roślinkę, mamy mech, mamy posypkę. No i sami przyznajcie, że terrarium naprawdę robi świetną robotę. W tym momencie sypniemy jeszcze tutaj, moi drodzy, troszeczkę skoczogonków. Jak widzimy, hodowla skoczogonków też się tutaj namnaża. Posiadam takie 3 opakowania skoczogonków, więc trochę ich jest. Strzepujemy najpierw z jednego węgielka. Za chwilę będziemy brać to z drugiego węgielka. I skoczogonki już będą mogły sobie działać w tym zbiorniku. Słuchajcie, no do każdego pająka tak naprawdę wrzucam skoczogonki, no bo dzięki temu zachowuję większą czystość w terrariach, nie? I w tym momencie to jest taki moment, w którym się chwalę, jak wyszło terrarium, jak wygląda zbiornik, także ciekawi mnie bardzo, co o tym myślicie. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy się Wam podoba taki wystrój, czy też nie. Mi się podoba, wygląda to fajnie, dosyć realistycznie. No te silosy może tam trochę nie bardzo leżą, ale w sumie jak patrzę na całokształt, no to nawet tam pasują. Mamy posypkę, mamy kawałki korka, kawałek drewienka, mamy kamienie, także wszystko na swoim miejscu, jest i mech. Mamy tutaj, moi drodzy, Monocentropus balfouri, właśnie samicę, która będzie nową lokatorką tego apartamentu. No jak widzimy, nie jest mała. Pamiętajmy o tym, że jest to pająk silnie jadowity, który dorasta do 6 cm ciała w przypadku samicy, do 4 cm ciała w przypadku samca. Są to pająki dosyć szybkie, nie są one, słuchajcie, agresywne aż tak jak na przykład Murinus, ale przy ukąszeniu mogą wystąpić dosyć duże powikłania, więc na pewno trzeba na nie uważać. Pajączek występuje oczywiście na Sokotrze, jest dla Sokotry endemitem. Co oznacza endemit? Oznacza tyle, że występuje tylko i wyłącznie tam. Bardzo ładnie ubarwiony pająk, nie ma co kryć. Na pewno warto mieć tego pajączka w kolekcji jako tak zwanego, słuchajcie, jadusa. No i plan jest taki, że z tego małego pojemniczka właśnie, w którym siedzi pajączek, otworzymy, słuchajcie, wieczko, wstawimy tutaj pojemnik do środka zbiornika, zamkniemy zbiornik, poczekamy sobie, aż pająk sam wyjdzie, a my się w międzyczasie zajmiemy grupoweczką właśnie Monocentropus balfouri. Teraz coś tam biadole, biadole, biadole. Niestety za cholerę nie pamiętam co. Otwieram pojemnik.
I o, pająk w tym momencie już, słuchajcie, jest gotowy do wyjścia. No i to jest tak na dobrą sprawę taki moment, w którym jakbyście otwarli teraz pojemnik nagle, ten pająk mógłby wam wyskoczyć. Co jest gorsze, mógłby wyskoczyć z terrarium. Pół biedy, jak on wbiegnie w głąb terrarium, natomiast jak wyskoczy z terrarium, no to się robi większy problem. Natomiast odczekuję chwilę, żeby tam nie było jakiejś, słuchajcie, gonitwy, żeby też troszeczkę się pająk uspokoił. No bo wiecie, jednak wyciągnęliśmy go z gniazda, wsadziliśmy w plastikowy pojemnik, więc nie wie, co się dzieje. W międzyczasie zaglądamy właśnie sobie do grupówki Monocentropus balfouri. Tutaj widzimy, słuchajcie, osobnika jednego. Naprawdę jest, słuchajcie, spory. Ja w ogóle do tego zbiornika wsadzałem bodajże L2. L2, moi drodzy, Monocentropus balfouri w ilości 4 sztuk. Natomiast no już w tym momencie są naprawdę duże, co będziemy mieć okazję zobaczyć później, jak się okazało, bo jeden z osobników postanowił wyjść i się nam pokazać. Co prawda z myślą o karaczanie, no ale mimo wszystko wyszedł się pokazać. Sam zbiornik, no powiem Wam, że wygląda genialnie. Za chwilkę będziemy mieć okazję to zobaczyć w momencie, kiedy otworzę ten pojemnik, bo ta sieć, którą sobie stworzyły, w sumie 3 sztuki, no bo jedna osobno. O, tu widzimy, słuchajcie, jak pająk wychodzi. Samica wychodzi już w głąb terrarium, na spokojnie, bezinwazyjnie, jak widzimy. Pojemnik opuściła, poszła w los. Pojemnik wyciągnąłem. Pająk, słuchajcie, już w środku, więc święty spokój, bez stresu, bez niczego. I wracamy do grupóweczki. Tutaj teraz będę otwierał, słuchajcie, tą puszkę Pandory. I właśnie to uczyniam. No i jak po otwarciu tego pojemnika, no w pierwszy rzut oka, no to widzimy właśnie potężną, słuchajcie, pajęczynę. Tu jest jedno gniazdo, gdzie pokazuję pensetą i tam siedzi jeden osobnik. Natomiast w tym drugim gnieździe, właśnie o w tym, siedzą 3 osobniki. Z tego mamy, słuchajcie, jedno wyjście, drugie wyjście, trzecie wyjście i tam jest jeszcze czwarte wyjście. W ten sposób sobie postanowiły zrobić swoje gniazdo te pajączki. Tam widzimy tylko odnóża jednego z nich i w środku, w tej dziurze, centralnie po środku i idzie dojrzeć odnóże jeszcze jednego. Tutaj właśnie w tym miejscu siedzą 3 sztuki, tam w tym drugim siedzi jedna sztuka. Naprawdę, moi drodzy, fajnie to wygląda. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo mocna sieć.
Teraz pewnie sięgam po karaczany, żeby ewentualnie dorzucić troszeczkę karaczanów tutaj do pojemnika. No bo wiecie, z grupówkami jest tak, że może wystąpić kanibalizm, ale jeżeli pająki mają na tyle miejsca, aby sobie stworzyć właśnie swoje gniazda i zapewnimy im odpowiednią ilość karmówki, to ograniczymy ten kanibalizm naprawdę do minimum. I jak tutaj miałem 4 sztuki, tak cały czas te 4 sztuki tutaj są. Nic się w związku z tym nie zmieniło, żaden z pająków się nie zjadł, więc jest naprawdę wszystko dobrze. O, właśnie karaczany, słuchajcie, lądują w pojemniku w ilości kilku sztuk. No wiecie, no tam chyba wrzuciłem 3 więcej niż jest pająków, także chyba 7 karaczanów wrzuciłem, żeby tej karmy ewentualnie nie brakło. I za chwilkę właśnie będziemy mieć taką sytuację, że tutaj z tej centralnej dziury po środku wyłonią się odnóża i po czym wyjdzie właśnie jedna ze sztuk Monocentropus balfouri. No i zobaczcie, jaka jest duża. Przypominam, że tutaj dawałem pająki, które były w stadium L2, max L3. A w tym momencie no już są naprawdę, słuchajcie, wielkie. Naprawdę są wielkie. O, mamy rzut kadru właśnie tutaj na dziurę, więc ta nóżka za chwilkę tam będzie wystawać. Tu właśnie pokazuję, że jak póki nie miały pająki gniazda, no to głównie siedziały pod wieczkiem, no co skutkowało przy otwarciu pojemnika tym, że była ucieczka, nie? Na szczęście nie musiałem ich ganiać, ale no mogłoby być różnie. Dlatego póki jest gniazdo, to naprawdę jest święty spokój, bo wtedy jest mało prawdopodobne, że pająk będzie chciał wybiegać z takiego zbiornika. No chyba że go będziecie wyganiać z tego jego domu, no to wtedy się nie dziwcie, że on będzie zwiewał. Taka jest ich, słuchajcie, natura. Tak jak Murinus Usambara się wam postawi i też ucieknie, jak go wygonicie z domu, tak Monocentropus będzie uciekał raczej od razu. O, właśnie widzimy, jak wyszła nóżka. O, wychodzą uszki, wychodzi. O, patrzcie. Zobaczcie, naprawdę to jest w tym momencie już duży pająk. Naprawdę duży pająk, jeśli chodzi o ten gatunek. Więc co za tym idzie, no mogę powiedzieć, że w grupówce te pająki naprawdę rosną dużo, dużo szybciej i nie wiem, czy mają dużo większe przyrosty. Natomiast jak miałem sztuki pojedyncze trzymane i tą właśnie grupówkę, no to dużo częściej właśnie liniały te pajączki z grupówki. I tutaj, moi drodzy, będziemy kończyć ten odcinek. Właśnie to jest taka moja mowa końcowa, która oczywiście się nie nagrała, no bo jak widzicie, to ustrojstwo tutaj przy mojej szyi się postanowiło wyłączyć, no i nic nie nagrało. Szkoda tylko, że wtedy telefon sam nie odłącza mikrofonu, żeby nagrywać dźwięk normalnie, no ale to nic, troszkę się pomęczyłem w związku z nagrywaniem tego, czy też dogrywaniem tego osobno. Ciekawe przeżycie, także dzięki i cześć.